Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym filmie, a dzisiaj mam nadzieję, że coś, co uwielbiacie, ponieważ ja uwielbiam takie filmy, czyli haul z rzeczami do domu. Będzie tutaj dużo, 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 dużo różnych rzeczy. Mam nadzieję, że będziecie się mogli zainspirować. Ja będę nagrywać to w kilku częściach. Dzisiaj będzie część pierwsza, ale nie ostatnia, ponieważ tych rzeczy jest na tyle dużo i one cały czas dochodzą, non-stop coś dokupujemy, więc po prostu będą systematycznie pojawiać się po kolei części takich właśnie hauli zakupowych z rzeczami do domu. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górę, zasubskrybujcie koniecznie mój kanał, żeby być na bieżąco i zapraszam do oglądania. Mam też paragony, więc w razie gdybyście byli zainteresowani cenami, to tutaj wszystko mam nadzieję, że będę mogła jeszcze odtworzyć. W TK Maxxie znalazłam przepiękne akcesoria do łazienki w takim marmurkowym stylu. Zobaczcie, czy to nie jest piękne. Takie szaro-białe i jest to w ogóle produkt marki DKNY, Donny Karan. I to jest pojemnik na mydło z taką pompką. A tutaj mogą być pasty, szczoteczki. Zobaczymy, co będziemy tutaj trzymać. Jeśli chodzi o ceny, to ten pojemnik kosztował 50 zł, 49,99 dokładnie, a to kosztowało 29,99. Dajcie znać, czy Wam się podoba, ale według mnie to jest naprawdę cudo. Zobaczcie. Piękny, marmurkowy styl. I powiem Wam, że pierwsze co, jak w ogóle wzięłam to do ręki, to poczułam, że to jest takie bardzo solidne, ciężkie, więc nie będzie się przewracać, też nie powinno się brudzić, ponieważ właśnie to jest takie, jak to powiedzieć, matowe, nie ma tutaj żadnego połysku. Jedyne, co się będzie brudzić, no to pewnie te elementy, ale i tak wydaje mi się, że to będzie naprawdę genialna sprawa, więc polecam Wam, bo w TK Maxxie naprawdę można wyczaić tak super rzeczy. Jeśli chodzi o rzeczy ubraniowe, ja w TK Maxxie nie mogę się za bardzo odnaleźć, nigdy tam jakoś nie mogę nic znaleźć, nie bardzo wiem też, jak szukać, ale rzeczy do domu rewelacja, piękne są. Bardzo mi się podobają, mam nadzieję, że będą nam długo, długo służyć. Kolejna torba jest z Zara Home i już Wam pokazuję, co znajduje się w środku. Kupiłam taki stojak, świecznik w kolorze złotym i wydaje mi się, że to jest w ogóle kolekcja jeszcze świąteczna, ale zobaczcie, no nie wygląda to jakoś bardzo świątecznie. Można normalnie położyć to gdzieś na półce, zapalić świeczkę i myślę, że będzie wyglądało super. I to było w ogóle przecenione z 50 zł na 29. No i wydaje mi się, że fajnie wygląda, tym bardziej, że my będziemy mieć dużo złotych elementów w salonie i w kuchni. Więc myślę, że będzie fajnie to nawiązywać do jakby całego stylu. I teraz znów pojemnik na mydło, tylko tym razem ze złotymi elementami, ponieważ w przeciwieństwie do łazienki tam miałam srebrne elementy, a tutaj do kuchni kupiłam coś takiego ze złotą pompką.
Też mi się bardzo podoba, może Wam pokażę na zbliżeniu, jak to wygląda, jaka jest w ogóle faktura. I to kosztowało również 29 zł, było przecenione o 50%, więc też coś takiego. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to taki kosz. I ten kosz ma mi służyć prawdopodobnie jako po prostu taka osłonka na kwiatka, na moją palmę wymarzoną, którą muszę zakupić jeszcze. Co prawda jest ona dość duża, więc nie wiem, czy będzie do domu, czy na balkon, gdzie ją uda mi się postawić, czy może w ogóle znajdę dla niej jakieś inne rozwiązanie, bo też pomyślałam, że tutaj fajnie by wyglądał koc w salonie, więc no dajcie znać, co myślicie, czy można jakieś jeszcze inne zastosowanie takiego kosza wykorzystać, ale bardzo mi się podoba taki styl. No i generalnie tutaj już po tym haulu możecie mniej więcej takiego pewnego stylu w naszym mieszkaniu się spodziewać, no bo te rzeczy też już dużo mówią o tym, jak będziemy je urządzać. Kolejne dwa ekstra zakupy to dwie patelnie marki Tefal. One są bardzo takie ciężkie, porządne. No i przede wszystkim zależało nam na tym, aby można było z nich korzystać na płycie indukcyjnej. Generalnie będziemy mieć właśnie w kuchni dużo złotych elementów, więc ja chciałam wybrać takie patelnie, które będą mieć tych srebrnych elementów jak najmniej. Jak widzicie, tutaj jest tylko taki kawałek. Bardzo rzadko można znaleźć całą czarną patelnię. Wiem, że to są takie już głupoty i szczegóły, ale w sumie jeśli można wybrać, no to czemu nie skupić się na tym, żeby to już też fajnie wyglądało. Dajcie mi znać w ogóle, jeśli wiecie, gdzie kupiłabym takie garnki, które właśnie pokrywkę, no i całe dookoła nie byłyby srebrne, a byłyby porządne. Bo no wiadomo, że jeśli mam wybrać, no to wybiorę porządny garnek, nawet srebrny, ale wolałabym, żeby był jakiegoś innego koloru, a przy okazji, żeby był fajny w użytkowaniu. Więc dajcie znać, jeśli wiecie. I to jest jedna patelnia taka mniejsza, a druga patelnia to jest taki wok, który będzie nam służył już do takich jakichś większych potraw, gotowań, ale myślę, że też się przyda w każdym domu. No i to jest, że tak powiem, ta sama seria, on wygląda dokładnie tak samo. Na razie zakupiliśmy dwie, ponieważ resztę będziemy dokupować po prostu systematycznie, ale to są takie dwie, które nam się przydadzą na sam początek, od których trzeba zacząć. I tutaj jeszcze takie akcesoria, czyli taka szpatułka do kuchni i kupiłam sobie też, sobie albo Pawłowi, jeszcze nie wiem, kto będzie z tego korzystał, taki pojemnik na jedzenie, który na pewno nam się przyda do pracy. Ja jeszcze będę takich pojemników kupować więcej, ponieważ ja często z nich korzystam. Zazwyczaj sobie zabieram jakieś jedzenie do pracy. I ten pojemnik podobno jest bardzo szczelny, więc no, sprawdzimy. To na pewno też jest ważne. Kolejny sklep to zakupy z Mojej ukochanej homli. I powiem Wam, że generalnie skusiłam się na te rzeczy wszystkie dlatego, że były ogromne przeceny i stwierdziłam, że i tak za chwilę będę chciała takie rzeczy pokupować, więc po prostu zrobię to wcześniej i nie przepłacę. Wydam na to mniej pieniędzy. Tutaj jeszcze widzę, że jest jedno akcesorium kuchenne, które się gdzieś zapodziało. To jest taka łyżka drewniana, no ale też pokazuję. I zacznę od czegoś, co bardzo mi się spodobało, ale powiem Wam szczerze, że nie bardzo wiedziałam, z jakim przeznaczeniem to kupuję. Miałam na to kilka pomysłów, może pokażę. To jest coś takiego, taki stojak. Na początku stwierdziłam, że on będzie mi fajnie pasował do kuchni. Prawdopodobnie właśnie tam będzie sobie leżał, ale jeszcze zobaczymy. I myślę, że fajnie by wyglądał, gdyby tutaj w środku była jakaś fajna książka kucharska. Mogą to być też magazyny jakieś modowe i może to stać w salonie albo w sypialni. Też myślałam o tym, że można by było tutaj włożyć jakieś fajne deski do krojenia, więc generalnie myślę, że to może mieć dużo fajnych zastosowań. I kosztowało to 24,99, przecenione z 70 zł. Bardzo mi się podoba, no i również w tym stylu, w którym jest cała reszta. Kolejna rzecz to pled i on jest jednokolorowy, ale co mi się spodobało, że jest bardzo miły w dotyku, więc zarówno można go gdzieś rozłożyć i na nim usiąść, ale też może służyć jako taki kocyk, żeby się nim przykryć. Dodatkowo był w bardzo fajnej cenie, bo był przeceniony o 50% ze 130 zł na 59, więc no już w ogóle rewelacyjna cena, ma takie fajne frędzle, więc bez zastanowienia od razu wzięłam i to była niestety ostatnia sztuka, jaką dorwałam. I do tego dopasowałam takie dwie poduszki, które są pięknie tutaj wyszywane. Zobaczcie, no prześliczne. I one również były przecenione i już Wam mówię ile, z 60 zł na 29, tylko to jest cena samej poszewki, a w środku jeszcze wypełnienie kosztowało 10 zł, czyli w sumie 40 zł za całą poduszkę. No i myślę, że fajnie będzie wyglądać z tym pledem. Jeszcze pewnie dokupię jakieś może kolorowe poduszki i podejrzewam, że takimi poduszkami, jakimiś kocykami to będę się bawić i będę to systematycznie wymieniać, żeby trochę zmienić jakby cały wygląd salonu, ale myślę, że fajnie to będzie wyglądać. Bardzo mi się podoba. Generalnie z wszystkich zakupów jestem zadowolona, wszystko mi się podoba i powiem Wam, że to jest troszeczkę już takie uzależnienie, ponieważ chcę więcej, chcę więcej i w ogóle cały czas bym chodziła i kupowała tylko rzeczy do domu, już w ogóle nawet mnie ciuchy nie interesują.
Tylko rzeczy do domu. Są piękne i cieszę się, że mogę się tym zająć, że mogę dekorować mieszkanie. Bardzo się w tym odnajduję, chociaż czasami mam dość, bo już po prostu mnie wszystko przerasta w związku z wykańczaniem mieszkania, ale powolutku, powolutku do przodu. Dobra, więc ja dziękuję Wam za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Czekajcie na kolejną część, w której również pokażę Wam rzeczy do domu. A ja się żegnam. Buziaki. Pa, pa!